Dobrze, to jest jeszcze jeden odcinek, oczywiście. Tak, wiem, przesadzam, nie powinno tego być, wiem. Nie powinno tego być w ogóle, tak, fizycznie, no ale no. Zrobiłem sobie trzeci filmik, tak, a co tam będzie zależało, oczywiście. Bo poprzedni filmik, tak, ten drugi, tak, tam gdzie mówiłem o tym i o tym, to ja go wrzuciłem na YouTube, tak, na Instagramie wam mówiłem, że go wydam dopiero jak będę mógł, tak, ale na YouTubie on się zaczął przesyłać, tak. Więc jak on się prześle, tak, ten filmik na YouTube, tak, ten drugi, tak, poprzedni, przed chwilą nagrywany, tak, to ja go jeszcze muszę obejrzeć, oczywiście, ale ja to zrobię na pewno. Za chwilę idę sobie zrobić kawę sypaną, tak, oczywiście z cukrem, tak, z kawą wtedy zrobię zdjęcie, tak, ja tego nie dam jako relację ani posta, bo nie mogę jeszcze, wiecie o tym, ale no kawę sobie zrobić zrobię, tak, bo wiecie, że to jest codzienność, tak, tradycja dnia, a jak to, że bez kawy, nie? No właśnie. No dobra, powiem to o kawie, oczywiście, tak, ale poprzedni filmik, tak, jak wrzuciłem spokojnie, tak, jak on się prześle wtedy na kolekcję moich wideo, tak, jak i zarówno osobno, ja go wtedy zapiszę i będziecie mogli go oglądać, tak, teraz nie, ale później jak będzie na YouTube, tak, wtedy ja wam na pewno to zapiszę i wtedy na Instagramie to też wtedy dam jako materiały, tak, i to chyba wszystko, bo wiecie, że dróżkowe tła, okładki ja już mówiłem tam, więc tutaj się powtarzał nie będę na ten temat. Wszystko jest jasne, mam nadzieję. Jeżeli chodzi o ten wątek, tak, to okładki będą spokojnie, bo wiecie, że ja muszę dokończyć tego zapowiadania tego na YouTube i na Instagramie. Na Instagramie nic z tego nie ma, jeszcze nie ma, tak, ale to będzie na pewno, tak, bo ja będę mógł, wtedy ja to na pewno dam, tak. Mi się chce oczywiście spać, nie? Ja nie wiem. Przed chwilą mi się nie chciało spać, a teraz mi się chce spać, wiecie, chcecie? Chce się, no właśnie. Ale trzeba pracować, nie spać, nie? No właśnie. No wiadomo, że spał na odcinku nie będę, nie? No właśnie. No dobra, bo to jest to, tak, natomiast na YouTubie ten filmik się przesyła, tak spokojnie, bo ten filmik, tak ten, jego trójeczka, tak, trójeczka i finalny filmik na dzisiaj, wydam go dopiero jak dwójeczkę się prześlę, tak, a potem wrzucę trójeczkę, dobrze? Czy na Instagramie będą wszystkie rolki dzisiaj? Nie wiem, zobaczę, tak, bo na pewno to będzie dzisiaj rolka na temat tych szkoły tła, czyli tych okładek, prawda? W razie czego zobacz na YouTubie, a czy będzie czy będzie drugi i trzeci filmik, tak ten trzeci to zobaczę, tak jak będę chciał, to je wydam. Dzisiaj z przed spaniem, tak, a jak mi się nie uda tego zrobić przed spaniem, to to zrobię jutro rano, dobrze? No. Bo zdjęcia zdjęciami, tak sety setami, relacje relacjami, to też będzie, ale wiecie, że rolki tak to co teraz nagrywam też na YouTube, tak póki co to będę też na Instagramie wydane. Nie wszystko naraz, ale to będzie wtedy, dobrze? No. Ten filmik to jest trzeci tak na dzisiaj i finalny, dobrze? Jak już skończę ten filmik nagrywać, tak trzeci, to już więcej filmów nie będzie. Więcej tak dzisiaj nie ma więcej filmów, tak więcej wtedy koniec tak na dzisiaj. Wczoraj filmów nie było żadnych, ja wiem, wczoraj nie było, ale 2 dni temu były 3 filmy, tak, zresztą ja o tym mówiłem, prawda, nieraz. No właśnie. Tych filmów tak sporo bardzo. Wy pewnie też nie macie co oglądać wtedy, nie? No właśnie, no. Zrobię to oczywiście, takie rzeczy, a jeszcze jedynie rzecz jest to, tak, że po prostu na YouTubie wiecie, że głównie będą na temat tego, tak, i na temat tego ten czwarty, wiecie, jaki będą, nie? A pozostałe dwa, tak, bądź trzy posty typowe, to będą posty typowe, tak, nie wiem, kolaże, zdjęcia, tak, jakieś oferty, zobaczę, bo to co ja dam, albo z Epic tak dam, bo jest Epic, dam wam na Instagramie, tak, dam wam na Instagramie Epic, tak, Epic na dzisiaj, ale z niedzieli, tak, typowa, ale na YouTubie, tak, jak będę chciał, też tą erę dam, tak, nie obiecuję, że na pewno, tylko być może, jak będę chciał, tak, to jak nie zapomnę, to dam, a jak zapomnę, to nic się nie stanie, tak, bo ja to dam jutro, bo dzisiaj głównie twórcze, tak, głównie twórcze posty na YouTube, tak, wiecie jakie, a pozostałe dwa, trzy typowe, dwa na pewno, jak mi się uda siódmy, dam to siódmy jeszcze, a tak to typowe jutro, tak 6 typowych postów jutro, dobrze, czyli dzisiaj to, a jutro będzie to, dobrze? I to tyle, dobrze? Bo już powiedziałem, że kawę idę zrobić sobie tak zaraz z paną taką ulubioną kawkę, drugą na dzisiaj, tak ogólnie wiecie o tym, bo rozpuszczalną piłem rano, nie? No właśnie. No bo kiwi zjadłem, tak, brzoskwinie zjadłem, tak, zresztą na jutro mam jeszcze ten owoc, tak, na jutro owoc mam, tak, zresztą wy wiecie, że galaretkę zjadłem do końca, tak, galaretkę do końca zjadłem, oczywiście bardzo dobra, wodę to mam do picia, tak, gazowaną, tak, krystaliczne źródło, oczywiście polecam, bardzo, bardzo dobra woda. Ale oczywiście z kranu też jest dobra, nie? Kubek nie wygląda apetycznie, no ale lepszy taki niż żaden, nie? No właśnie. No i tak to wiecie, tutaj cukierki, tak miks tutaj, zresztą tu wiecie co ja tu mam, nie? No właśnie. Zresztą wy macie sety, niestety, tak z tymi zakupami i niezakupami, więc wiecie co ja mam, czego ja nie mam, prawda? No. Bo ten owoc mam na jutro, tak, nie na dzisiaj, nie na dzisiaj, nie, tylko jutro. Ładowarkę to wiadomo dlaczego, nie? <laughs> No właśnie, dobra, dobra, bo ja tutaj codzienność, codzienność, a wiadomo, że te filmiki robię głównie dla twórczości, nie? No. Bo codzienność wy macie na zdjęciach, nie? Bo typowe filmiki wiecie, że dawno skończyły, tak? Wiecie dlaczego, no ale co zostało, to zostało, nie? Bo ja wam mówiłem, że filmik z kamery zostają, nie? Bo typowe się skończyły, tak ja wiem, ale i te, i te, ale z kamery zostają jakieś, tak, bo jakieś, było jakieś robię dla was, tak? Nie ma, jest ich dużo, tak, więc wiadomo, że robię filmy z kamery, tak, bo czemu by nie, prawda, a przynajmniej muszą być jakieś filmy, tak, co jakiś czas, a wiecie, że to nie odchodzi, tak jak na razie, tak na ten moment nie odchodzi, bo to nie jest tak, że włożę w trawę, to nie będzie, bo to będzie, tak. Wiadomo, że nie wszystko na raz będę mówił, tak, ale z czasem kolejne filmiki z kamery będą. Na przykład dzisiaj już był jeden filmik, drugi filmik, tak, to jest trzeci filmik, tak, na dzisiaj trzy filmy, aż trzy filmy, wow, normalnie, tak jak ostatnio, nie? Właśnie. Jeszcze ostatnio było cztery filmy, tak, jeszcze kiedyś były też po trzy filmy, zresztą wiecie, że ja robię dużo tych filmów, tak, żebyście po prostu mieli co oglądać, tak, i żeby to gdzieś wychodziło, dobrze? No.
A co do kwestii twórczych, tak to, bo w swojej wersji mówiłem tam, nie, o, nie wiem, zresztą tak, nie wiem, mi chodzi o bycie całego życia, nie? Czyli tak jak pokazywałem winyl właśnie Halsey, to, no właśnie. Takie właśnie będą mi chodzić winyl, dobrze, no. Oczywiście najważniejsze, ale to wiadomo, dobry fakt, zimna herbata, tak, Poległy żołnierz, wolność, tak, lód, wolny brzeg, wolne lilie, czysty sztorm, tak, to są najważniejsze, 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 bo te są ważne, te są ważne, te są ważne, a warianty i osobno, ale wiecie, że najważniejsze są te, które wymieniłem przed chwilą, przed sekundą, nie? Najważniejsze, najważniejsze, czyli najbardziej ważne, najbardziej, najbardziej cenne, tak, nie tak bardzo, są ważniejsze niż Skativity oczywiście, ale oczywiście Skativity też jest ważna płyta, no i to tyle. Bo co będzie z tych wariantów, czego nie będzie, to wy wiecie, nie wszystko, bo powtarzał się na ten temat nie będę, bo bez przesady, tak, a wiecie co będzie, czego nie będzie z tych her, ale większość będzie, jeszcze będzie, tak, bo wiecie, że to lód pudełko, tak, do zimnej herbaty zestaw, tak, tutaj i tutaj, do dobry fakt też, tutaj zestaw, tutaj zestaw, tak, pudełka do dobry fakt nie ma, tak, bez przesady, więc że wiecie, że do dobry fakt jest tylko jeden wariant, prawda, do zimnej herbaty też jest tylko jeden wariant, prawda, Fantastic Cover, Perfect Cover, Out Now jest jak najbardziej na dobre na stronie, tak, sety niestety były, tak, od życia były, filmiki były, tak, z kamery stwórcze były na ten temat, tak, i oficjalnie jako single zimna herbata i właśnie dobry fakt też, ale mi chodzi o Fantastic Cover, zimna herbata, nie? Oho. Ma single CD, vinyl CD. Wystosować okładkę nową, single, tak, wariantu, tak, to fizycznie jakieś do kupienia będzie oczywiście, bo wiecie, że tę cenę co macie na wariant, tak, Fantastic Cover, tak, zimna herbata i na ceny wariant, to jest na wariant CD, winylowy, kasetkowy, nie, nie kasetkowy, tylko bluzowy, torbowy, winylowy CD, dobrze? Ma naklejkę i folię, to wiadomo, także z informacjami, że proszę to i to, że ma to i to. Fotki w środku, tak, tutaj inne, na warianty winylowe ta sama, tak, na Fantastic Cover też, na CD i fotki w środku, tak, i na wariant winylowy te same, tak. Ale naklejki i folia oczywiście też, nie? No. Bo cena, wiecie, że jest na wszystkie warianty, że to kasetki nie ma, tak, kasetek nie ma, ale ani do zimnej herbaty, ani dobry fakt, ale no to są bardzo cenne ery, tak życiowe, osobiste, więc no, to są też jakby takie zapisy mojego serca, tak więc zachęcam do streamingu, tak wiem, że one są popularne te ery, tak cenione, uzależnione, streamowane, tak, tak są ważne jakby są, tak, właśnie są moje wersji, tak, ważniejsze niż bycie za życie, herbaty efekty, czy tam odsłony, nie? No właśnie, czy pryzmat oczywiście, czy biały dom, nie? Ale te też są życiowe oczywiście. Bo jaka era nie jest życiowa, to wiecie, zbyt serce, nie? No. Wiem, że słuchacie, tak, słuchacie tej ery, tak, wiem, że jest popularna, ceniona. Fizycznie pudełku warianty CD winylowe jakieś będą, bo to też okładki tego wariantu zbyt serce będzie, ale ta era nie jest życiowa, tak? Ja sobie nie cenię w żaden sposób, tak. Wiem, że ona jest słuchana, tak, ja wiem, że słuchacie, bardzo mnie to cieszy, tak, że wam się podoba zbyt serce, ale ja sobie tej ery w żaden sposób nie cenię, dobrze? Pryzmat biały dom już sobie cenię, tak, ale zbyt serce sobie nie cenię, dobrze?
To już mniejsza o to, tak, a wracając, tak, to, ale fizycznie Zbite Serca oczywiście do kupienia będzie kiedyś, 5 edycji, poster, Sahara, kraj jest tak, Impossible, tak, właśnie tam oficjalny wariant, tak, 5 wariantów, tak, 4 okładkowe edycje, tak, oficjalny wariant, czyli wiecie, że standard CD na Zbite Serca będzie, zapisy wydaniowe, tak, poster edition CD, tak, kraj jest edition CD, tak, Sahara edition CD, Impossible edition CD, prawda, 5 edycji, kolek 5 pieniądz, tak, skąd zrobić edycji, bo ja wiem, że to nie jest era życiowa, tak, to nie jest era życiowa, tak, oczywiście, ale ja już o tym mówiłem kiedyś, tak, a wiadomo, że to też warto przypomnieć, tak, bo to fizycznie będzie, bo to nie jest era życiowa, tak, nie jest, ale to jest era studyjna, tak, więc fizycznie do kupienia kiedyś będzie. Tak, kasetek nie ma, ale pudełko box set fan będzie, to Zbite Serce, tak, including, tak, żeby zabrać to i to pudełko zawiera to, to i to, 5 CD, 5 winyli, tak, fotki środku, że będzie inne, tak, na warianty winylowe te same, każdy wariant ma autorowe, tak, CD, CD, winyl, tak, 5 edycji, okładka albumu z tak, 12 traków, na CD 12, na kaset, na CD, na winylu C to C P, 6 tutaj, 6 tutaj, tak, na każdy wariant, poster też, Sahara, Kraj jest Impossible i oficjalny wariant, tak, 5 wariantów. Zapisy wydaniowe, zapisy edycji i na naklejce, i na produktach wydaniowych. I tak jak macie te warianty na stronie, tak, tak będzie właśnie do kupienia. Tak, tylko to będzie pudełko, CD, winyl, folia, naklejka i tak dalej, i tak dalej, dobrze? I fotki w środku, że będzie inne. Czyli te fotki są na dany wariant, tak, albumowy, tak, Zbite Serce, to takie fotki będą właśnie na wariant CD i winylowy, dobrze? Ewentualnie wizytówki mogą być to Zbite Serce, tak, ale nie obiecuję, tak, bo na pewno to Zbite Serce będzie box set fan, tak, i na pewno CD i winyl, dobrze? I bez to będą okładki oficjalnego wariantu Zbite Serca. Kto chce słuchać, proszę bardzo, tak, ja was zachęcam do tej ery, tak, to nie jest era życiowa oczywiście, ale kto chce słuchać, to słucha, tak, no i tyle, nie? No. A zimne herbaty, dobre fakty już są akurat życiowe ery, nie? Wariant, nie wariant, tak, bo wiecie, że wariant jest wydany, tak, singiel, więc fizycznie to do kupienia będzie, tak, no. Bo winny CD, tak, to wiadomo, tak, winny CD, single CD, tak, bo jedno nagranie, tak, tutaj 12 nagrań, oczywiście z serca, ale dobre fucking nagranie, tak, tutaj Perfect Cover, tak, na dziwnych herbata też, na oficjalnej singlu też jedno nagranie, tak, na Władcy Kawy też jedno nagranie, tak, i tak dalej, i tak dalej, nie? Takie winyl, takie właśnie winyle, tak, takie też zimne herbaty, dobry fakt, tak, zresztą tak też, tak, wszystkie warianty albumowe, tak, epkowe, bluesowe, supowe też do kupienia jakieś będą fizycznie, tak, z tej ery wersją, tak, Incredible, Extended, tak, Super Sax 1, Super Sax 2, oficjalny epka, standard ep, tak, 4, 4, tak, 8, 8, 13, 18, to fizycznie wszystko będzie. Czyli takie wideo, takie tutaj, tak, halce, takie właśnie winyle, w takiej formie właśnie winylu będą też 1 do 13, tak, 1 do 18, 1 do 8, tak, 1 do 8, 1, 4, 1, 4, zapisy to oczywiście, bo głównym materiałem na wersję tak jest piętro oczywiście, ale są też inne utwory, tak, które będą fizycznie do kupienia i osobno, tak, i na innych płytach, i właśnie na wersję tak, dobrze, bo wersja tak to jest też najważniejsza era, tak, najważniejsza, najważniejsza, tak, też taka, można powiedzieć, perła życia, prawda, perła doświadczeń, perła życia, perła serca, prawda, Osobiste doświadczenia, prawda? Zresztą tak bazuje na moich doświadczeniach życiowych, tak? Dobrych i złych, pozytywnych i negatywnych doświadczeniach, designie jak najbardziej. Wiemy, że ta też jest ceniona, doceniona, stymowana, tak? Jest tak samo ważna jak zimna herbata, dobry fakt. I jest po prostu ważna, życiowa, tak i tak dalej. No. Bo ja już o tym mówiłem kiedyś, tak więc tutaj się tylko powtarzam, a bo wiecie, że warianty brązowe to też do poszczególnych wariantów zresztą tak będą, tak, do Incredible, Extended, tak i Super Sex 1, Super Sex 2, tak, bo ja wiem, że warianty, no oficjalny wariant jest ta sama okładka, ale fizycznie te warianty do kupienia będą, takiego ich folią, tak, no. Fotki się w każdym wariancie inne, to wiecie, w każdym wariancie wiecie, że fotki inne, nie? Na Incredible inne, na Incredible inne, na Extended inne, na Super Sex 1 inne, tak, na Super Sex 2 inne, tak, na Standard App inne, na Extended i Cover 4 App inne. Zapis from the Vault, piętro, folia na informacje to wiadomo, nie? I Old Now jest jak najbardziej. Od życia do tej ery też kiedyś były, tak? Filmik z kamery, filmik twórczy, to od życia wersja tak było kiedyś do piętro. I fizycznie to wszystko będzie z tej ery, tak? A to, co chciałem na tym filmie zrobić, to zrobiłem, tak? Poprzedni filmik się przesyła, tak? To dwójeczka się przesyła, tak? Na YouTube, tak? Na Instagramie jedyneczka będzie najpierw, tak? Potem dwójeczka, trójeczka. Jak będę mógł, jak będę chciał, to wtedy ja jej wydam, tak? Bo ja te rolki na pewno wydam na Instagramie, tak? W to nie wątpię, tylko na pewno nie wszystkie od razu, nie? Ale wydam to spokojnie, bo sety setami, tak? Zdjęcia zdjęciami, relacje też będą, tak? Na YouTube będzie to, na stronie będzie to, a tak to wiecie, że teraz tak troszkę była tak okładki, tak? Bo już film był na ten temat oficjalny, tak? Więc tutaj na ten temat nie mówiłem, ale to nie zginie, to też będzie wtedy, tak? No. Bo to ja muszę z tego dać jeszcze, dodam, tak, z dróżkowe tła i to wszystko, że.